Słuchajcie, mam mega problem. Jestem z rybami, auto nie chcę odpalić. Walczę jak tylko się da. Masakra, cholera. Jest problem. Auto się zepsuło, jestem z rybami. Z tego co sprawdziłem, to pięćdziesiąt minut w jedną stronę po paliwo mam. Od tego chyba zacznę, bo pokazuje mi, że nie ma paliwa, ale nie do końca w to wierzę, ale chyba muszę od czegoś zacząć, prawda? Jak pobiegnę, to z pięćdziesięciu minut mam nadzieję, że zrobi się pół godziny. Lecę po paliwo. Słuchajcie, biegnę. Niestety, słuchajcie, nic to nie dało, paliwo. Nie słyszę, żeby w ogóle pompa paliwa się załączała. Więc yy, problem taki sam, który był wcześniej, się powtarza. Siedzę w takim klimacie. Tam jest płytka taka właśnie do pieczenia. E, sobie ją włączyłem. Szukam po kolei, patrzę po bezpiecznikach, bo wcześniej był taki problem, że e, któryś bezpiecznik odpowiedzialny za chyba pompę paliwa był przepalony, więc po kolei wszystkie sprawdzam i będę walczył dalej. Odpaliłem na gazie. <laughs> Nie wiedziałem, że tak można, bo z tego co człowiek, który zakładał mi gaz w tym aucie, powiedział, że siedemdziesiąt stopni dopiero będzie się przyłączać. Trochę nim telepie. Nie jest mu na pewno teraz zdrowo, ale w dupie mam ten samochód, słuchajcie, najważniejsze są ryby. Jadę. <laughs> Patrzcie, jakie warunki na, na drodze. Ech, taki trudniejszy dzień. Czasami tak bywa, no. Kochanie, udało się wrócić. Słuchajcie, wszystkie ryby żyją. Białobrody troszeczkę poleżał na boku, ale się podniósł. No dzięki Bogu. Zobaczymy jak dalej. Na razie niczego nie chcę zachwalać. Robię co się tylko da. Nagranie zacząłem teraz wam tutaj nagrywać w momencie, kiedy rybki się aklimatyzują. Na szybciora te boksy zostały przeze mnie otwarte i działam dalej.
Dzień pełen wrażeń. A ja myślałem, że tylko w tym moim sumiarstwie są przygody. Ale jednak w akwarystyce morskiej też są. <laughs> Najważniejsze, że wszystko jest dobrze. Eee, ryby pływają. Na razie niczego nie zachwalam. Idę spać. Siemka.